Witaj, bliźniaku. Najwyższy czas na to, by się zabrać za solidny przegląd wszystkich swoich planów, zawodowych celów, marzeń i dążeń. Opozycja Saturna boleśnie je weryfikuje, każąc pożegnać się z iluzjami, złudzeniami i pobożnymi życzeniami. Dodatkowo kwadratura Jowisza pod znakiem zapytania stawia realizację ambitnych inwestycji oraz ekstrawaganckie, wydatkowe pomysły. Zastanów się zatem, czy stać cię na ułańską fantazję przy sklepowej kasie. Ten twardy test wytrzymałości dotyczyć będzie nie tylko pracy i interesów. Nie mniej powodów do troski, refleksji przyda się na polu relacji z otoczeniem, bliskimi, partnerem i rodziną. Trzeba będzie spojrzeć prawdzie w oczy, by się przekonać, z kim jest wam po drodze, z kim zaś lepiej się pożegnać. Duże, ale trudne wyzwania czekają także urodzonych w pierwszej dekadzie znaku. Kwadratura Neptuna sprawia, że mocno zatęsknicie za prawdziwą wolnością, swobodą i niezależnością. Bunt przeciwko stagnacji, nudzie, traceniu czasu zmobilizuje was do podjęcia ważnych, strategicznych decyzji. Początek roku to doskonała szansa na to, by zacząć nowy etap życia bez starych obciążeń, zbędnych ciężarów i zobowiązań wobec otoczenia. To także właściwy czas na to, by szczerze i głęboko spojrzeć w swoją duszę, tęsknoty, pragnienia, emocje i uczucia. Ogromnie się cieszę, że wspólnie weszliśmy w nowy rok. Wierzę w to, że nasze prognozy pomogą Ci osiągnąć wspaniałe sukcesy. Jeśli chcesz poznać swoją przyszłość, dzwoń do naszych ekspertów z mediumo kropka p l. Pozdrawiam, Piotr Gibaszewski.